Róbcie kampanię za swoje, nie za nasze pieniądze.
Głosuj na ludzi, nie na billboardy.
Billboard to też papier.
To moja rodzina. To dzięki nim mam tyle wiary, siły, energii do działania. Dzięki nim mam mnóstwo wsparcia. Ja bardzo wierzę w to, co robię. Nigdy was nie zawiodę. Możecie mi zaufać.
Wyłączenie systemu podtrzymywania życia. Wrzuć monetę. Aktywacja systemu podtrzymywania życia.
Nasze życie jest więcej warte niż wasze zyski. Polska Partia Pracy.
Za mną Urząd Miejski w Piekarach Śląskich. Niedaleko tego miejsca doszło do dramatu i tragedii. Umarł człowiek, ponieważ nie uzyskał należytej pomocy. Karetki w tym mieście pewnego dnia były bez lekarza. Tak było dlatego, że oszczędzano, cięto koszty dla zysku. Ostrzegałem prezydenta miasta, że dojdzie do dramatu, dojdzie do tragedii, jeżeli takie rzeczy będą się działy. W tydzień po moim ostrzeżeniu zmarł człowiek. Lekarza dowożono do niego ze szpitala, który mieści się kilometr stąd. Czekał na tą pomoc ponad pół godziny. Ja natomiast zostałem zwolniony dyscyplinarnie za to, że w godzinach pracy pojechałem do prezydenta go ostrzec o tym, że jest niebezpieczeństwo i pojechałem również do prokuratury.
Nasze życie jest więcej warte niż wasze zyski.
Szpital Miejski w Piekarach Śląskich. Dyrektor tego szpitala, Michał Ekert, również członek Platformy Obywatelskiej, również kandydat Platformy Obywatelskiej w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej obecnej kadencji, ryzykował życie 60 tysięcy mieszkańców tego miasta. Pacjenci tego szpitala, zamiast być wysłani kilometr dalej na tomografię komputerową, jeździli prawie 20 kilometrów dalej do Tarnowskich Gór, do szpitala, gdzie Michał Ekert również był dyrektorem. Michał Ekert, mając 27 lat, był dyrektorem 5 szpitali w Polsce. W tym samym czasie. Dla niego najważniejszy jest zysk.
Nasze życie jest więcej warte niż wasze zyski.
Ten budynek za mną to budynek Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach. Dyrektorem tego zakładu pracy jest Artur Borowicz, członek Platformy Obywatelskiej. Człowiek ten kandydował z listy Platformy Obywatelskiej do Sejmu RP obecnej kadencji. To ten człowiek ryzykował życie 2 milionów mieszkańców Śląska.
Z karetki pogotowia ratunkowego, zamiast jeździć do tych, którzy potrzebują pomocy, komercyjnie, odpłatnie, dla zysku woziły, przewożąc do prokuratury aresztantów i więźniów oraz działaczy związkowych na spotkania, m.in. z minister zdrowia Ewą Kopacz. Ten człowiek korzysta z mecenatu politycznego, który go chroni, z bezprawnej ochrony marszałka województwa śląskiego. Korzysta również z ochrony Donalda Tuska, premiera naszego rządu. Donald Tusk mianował go do Rady Ochrony Pracy, pomimo tego, że ten człowiek sprzeniewierzył publiczne środki finansowe na utworzenie kilkuset miejsc pracy. I ten człowiek likwiduje miejsca pracy, wprowadza niedozwolone prawem samozatrudnienie w zawodach medycznych, ale to człowiek Donalda Tuska. Czekaj, moment, moment, moment.
Dobrze, wyszło troszeczkę na bok.
W tą stronę?
Nie, w drugą stronę. Troszeczkę jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Okej, teraz do kamery.
Moment, moment, bo...
Stań sobie. Tak jak stałeś, tak jak stoisz.
Tak? Czy za blisko? Trochę problem?
Jest dobrze, jest dobrze.
No, stoi się śmieje, że się śmieje. Robi, że tak powiem, ma jedną taką opracowaną mimikę i... Jak mówię, to już nie wiecie. Ale patrzyłem cały czas na koło.
Wiem, a potem patrzysz na mnie, co ja powiem. <laughs> Nie, nie, bo wiesz, potem, żeby nam nie brakło tej sekundy.
Ja to taki fajny speech, nie? Tylko że na koniec mi się tak podobało, że sam taki spaliłem to wszystko. To moja rodzina. Dzięki nim mam tyle energii, siły i wsparcia. Dzięki miłości. Bardzo wierzę w to, co robię. Dalej będę to. A nie, ja jestem tym zmęczony. Czy musimy tyle razy to nagrywać?